Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Ci rodzaje zawiasów drzwiowych, jakie stosujemy w naszych drzwiach panelowych z serii Ecotermo, Protermo i Luxtermo. Ten mały element jest niezwykle ważny. Dobrze dobrane i wyregulowane zawiasy gwarantują stabilną i płynną pracę drzwi przez wiele lat. Podstawowym rodzajem zawiasów nawierzchniowych są zawiasy dwu- lub trzyskrzydełkowe. Cechują się dużą stabilnością oraz łatwością regulacji. Możemy je regulować w trzech płaszczyznach: prawo, lewo, góra, dół oraz przód i tył. Do naszych drzwi montujemy zawiasy firmy Wala. Te zawiasy zawsze są w kolorze konstrukcji, co dodatkowo wpływa na estetykę drzwi. Kolejnym typem zawiasów są zawiasy rolkowe. Mają bardziej delikatny i smukły wygląd, przez co są bardziej estetyczne i eleganckie i świetnie nadają się do nowoczesnych drzwi wejściowych. Również te zawiasy możemy regulować w trzech płaszczyznach. Ostatnim typem zawiasów, który oferujemy do naszych drzwi, są zawiasy ukryte. Jak sama nazwa wskazuje, schowane są w specjalnie przygotowanych otworach wewnątrz ramy oraz skrzydła, co sprawia, że są całkowicie niewidoczne. Zawiasy te są idealnym rozwiązaniem dla osób ceniących sobie nowoczesny i minimalistyczny styl.